Hej, witajcie, jestem Kordemon Fan. Dzisiaj gramy w Monster Hunter World i dzisiaj spotkamy Rathianę. I tak od razu mówię, będę robił to wysokiego poziomu, więc może to dość szybko pójść, ale tam mniejsza już, bo mam już Iceborna. Dla osób, którzy nie oglądali live'a, to mogli nie wiedzieć. Więc no, ja przypadkowo tutaj przewinąłem. <laughs> Upolowałem jej 22 razy. Najmniejszy okaz to możecie sobie przeczytać największy. Mam na niej koronki, więc fajnie. Wiwerny znane jako królowe lądu. Lądowe drapieżniki, obezwładniające ofiary jadowitymi ogonami i potężnymi nogami. Właśnie one zatruwają swoim ogonem, więc polecałbym wam odciąć jej ogon, ale to o tym się dowiecie za chwileczkę. Węż ogon, ognioodporny pancerz i udaremnij ataki trucizną. Odcinaj Rathianie ogon. Odcinając Rathianie ogon. Uważaj przy kradzieży jaja z gniazda, bo Rathiana będzie ścigać złodzieja po kraniec nowego świata. To też prawda i dostaliście poradę także tutaj, że najlepiej odciąć jej ogon, bo później może was denerwować. Ona zresztą w ogóle jest denerwująca, bo jeśli łapiecie jakiegoś potwora i ona nagle przychodzi i zaczyna ryczeć z 5 razy i ucieka. Więc fizjologia. Zniszczyć można jej skrzydła, można zniszczyć jej głowę i odciąć jej ogon. I oraz zniszczyć także tułów. Najlepszy będzie na niego się spisywać smok. A piorun może być jeszcze tam jakoś przetrwać. Ale woda i lód i ogień to już w ogóle. Ogień to na pewno nie. Woda i lód, no jeśli nic nie macie lepszego, to możecie. Szkodliwe efekty najgorszy jest wybuch i trucizna. Sen i paraliż jest nawet ogłuszenie najlepsze. Więc teraz nagrody. Tutaj jest to samo. Nie wiem czemu. A okej, bo tutaj łatwiej jest chyba niszczyć na niskim poziomie. <laughs> Więc no tutaj możecie sobie przeczytać. Przeczytaliście? Mam nadzieję, że tak, bo teraz idziemy do walki.
Okej, już jesteśmy po cięciu. Idziemy do tej Rathiany. Czemu nie ucinam do momentu, aż ją znajdę? Bo chcę wam jeszcze tłumaczyć parę rzeczy. Ostatnio było odcinka, bo tak. Po prostu mi się też zbytnio nie chciało. Raz chciałem już zrobić ten odcinek z Rathianą, ale mi kurczę kabel pękł od mikrofonu i się troszeczkę popsuły plany. Jednak i tak w ten dzień udało się zrobić live'a, bo udało się naprawić jeszcze. Jakoś do 18. Ale i tak jest słabo. Po drugie, walczę z nią brońką, jaką walczę, bo innej po prostu nie mam na nią. Czyli z rozgniewanego Brachydiosa. I tak to jest wysoki poziom, więc no. Dlatego też nie ucinam do momentu, aż będę z nią walczyć, bo raczej to nie będzie długie. Też sobie pomyślałem, dlaczego idę na piechotę, a już pójdźmy tam na piechotę do niej. No i tyle w sumie z informacji. Wszystko już powinniście wiedzieć. Okej. Kurczę, ucieka serio. No i to jest właśnie Rathiana. Więc no. Raczej ta walka nie będzie za długa, no chyba że będziemy jej szukać. To może być długa, ale tam już mniejsza. Właśnie jeśli chodzi o Iceborne, no to bardzo fajna gierka, ale no cóż, jest na pewno jeden duży minus. Optymalizacja, bo nie jest za dobra. Dużo osób pewnie wam już to mogło mówić, jeśli tam śledzicie to trochę. To wiecie, nie? <laughs> Pewnie już o tym wiecie, że po prostu jest słabo z tą optymalizacją. Ale fajne jest to, że dodali bardzo dużo za to. Właśnie po optymalizacji. Więc no. Jest git. Dla mnie Iceborne to strzał w dziesiątkę. I a propos wysokiego poziomu. Nie wysoki, ale <laughs> widzieliście to? Już ogon odcięty. Więc jak patrzycie na tą walkę, to nie myślcie sobie, że ona jest mega prosta. Jest wkurzająca. Ja jej bardzo nie lubię. A gdybym walczył na wysokim, na randze mistrzowskiej, przepraszam, to bym nie wytrzymał raczej. Też zrobiłem sobie budzik na katanę i na bziacze ostrza. Na katanę zobaczycie w kolejnym odcinku, który niedługo chyba będzie tego Monster Huntera, bo chciałbym wam nagrać tam z dwa odcinki. Więc no.
Okej. Też chciałbym na wysokich poziomach trochę grać, bo bardzo chciałbym po prostu dojść do tych potworów rangi mistrzowskiej, czyli Batos na przykład. Pewnie wam to nic nie mówi, co prawda, ale mi jak najbardziej. Tak samo jak widziałem na jednym live, jak ktoś napisał, z czym się kojarzy nazwa Tobi-Kadachi. Dobra, nawet nie zdążyłem powiedzieć. Idziemy do prezentacji zbroi. Dobra, witam po cięciu. To jest pancerz z Rathiany rangi mistrzowskiej. Ja mam tutaj akurat pokolorowane, więc no będzie tutaj czerwony, ale normalnie jest innego koloru, spokojnie. A wysokiego poziomu, no to zaraz widzimy się po cięciu znowu. Albo w sumie nawet nie, bo <laughs> to raczej za długo nie będzie trwało, a też możemy sobie pogadać. Nawet nie będziemy gadać, bo już mamy. Tutaj tak wygląda pancerz Rathiany wysokiego poziomu. A tak alfy też, no. No i też to jest pokolorowane, więc no. I też bym chciał zobaczyć, czy różnią się w ogóle te zbrojki, więc sprawdziłbym. Nie, nie różnią się, więc to tyle w tym odcinku. Lajkujcie, subujcie, do kolejnego.